Jeśli ktoś, a tak to jest dość częste tam w kręgach w tej chwili Prawa i Sprawiedliwości, że ktoś widzi, że spiski, że Korwin to jest jakiś konstrukt wojskowych służb informacyjnych albo zgoła FSB, to bzdura. To jest absolutnie. To jest fenomen samoistny, co oczywiście nie znaczy, że ktoś nie może uwzględniać go w swoich rozgrywkach, bo Korwin jest w gruncie rzeczy bardzo przewidywalny i to jest zresztą jego plus. To nie jest tutaj absolutnie nieuprawnione są porównywania z Palikotem, który jest taką polityczną bladzią i absolutnie jest gotów wszystkim dać i wszystko w danym momencie udawać. Natomiast no, Korwin przez tych 20 parę lat mówi to samo, tylko w sposób coraz bardziej radykalny, coraz bardziej skrajny, no i może używając coraz bardziej dosadnych metafor i ostrzejszych emocjonalnie prowokacji. Ale to jest konsekwencja niesamowita. Więc tutaj wydaje mi się, że zasługuje to wszystko na podziw, nawet jeśli w końcu się okazuje kontrproduktywne, no bo gdyby w końcu był element jakiś odrobina cynizmu w Korwinie, to by ta odrobina cynizmu mu powiedziała: dobrze, na to ludzie reagują dobrze, na to reagują gorzej, no to powściągnę się od wypowiedzenia paru sądów, które w danym momencie mogą mi zaszkodzić. No dla niego nie istnieje taki to. Jeżeli coś uważa, a musi mieć swoje zdanie w każdej sprawie i w każdej sprawie musi mieć zdanie odmienne, prawda, od ogólnie akceptowanego, no to musi się na ten temat wypowiedzieć i nie ma żadnego kombinowania, czy to mu przysporzy, czy to mu wręcz przeciwnie rozwali. Że trochę przypomina takiego faceta, jak czasami pokazuje jakiegoś tam gościa, który pół miliona kostek domina układa przez 3 lata, prawda, i tak to wszystko misternie i całą tę pracę po to, żeby w końcu w ostatniej chwili, tuż przed wyborami, walnąć to wszystko i patrzeć, jak te tysiące tych kostek się walą, jak to się wszystko sypie, prawda, i jak ten Grek Zorba, jaka piękna katastrofa, <laughs> prawda, widzi, jak to wszystko idzie w gruzy, bo naprawdę, no, przypominam tę kampanię wyborczą, w której sam uczestniczyłem, która naprawdę mogła wprowadzić UPR do Sejmu w 1993 roku i w ostatniej chwili wypowiedzi o Matce Boskiej i o Piłsudskim dokładnie były tym rozwaleniem kompletnie wszystkich skutków wieloletniej ciężkiej pracy, z pełnym uśmiechem zresztą i radością, że zrobiliśmy coś fajnego, no bo tak huknęło, <laughs> prawda, że jeszcze czegoś takiego świat nie widział.